Sprint, sprint, sprint. Zmienione części i wygląda to słabo. Ustawienie widzę, że mu polepszyłem trochę, więc tu jest nadal pole do popisu, żeby to zrobić lepiej. Powiedzmy, że weźmiemy mu softy może na... Temu to mediumy, tamtemu softy. Pff, co z tego wyjdzie? Nie wiem. Po prostu ciśniemy na razie na ERS-ie. Zobaczymy, które pozycje finalnie zajmą. No, raczej tu nie liczę na nic dużego.
Here we go, the sprint in Shanghai. And it's lights out and away we go.
Dobry start chyba, bo widzę, że tu Sargeant zaspał, a Porsche nieźle pojechał, ale nie miał jak go wyprzedzić. Tamten Gasly. O, jestem jedynym człowiekiem na softach. O, śmieszne. Na siódme się przesunął Porsche. Na razie. Oni tam będą cisnąć na pewno w tych mediumach. Ja sobie mediumy zostawiam na wyścig. O, Lawson jakoś tam słabo, słabo. Nie może się przebić przez tą ekipę całą. Na razie nim nie cisnę, później Lawsonem znaczy, no bo Porsche nie mogę, bo i tak opony mu nie dożyją za dużo tam. Nie wiem, czy Porsche coś nie odwalę, nie o kompoście, bo jakoś tak widzę, że traci czas, ale oni to po prostu chyba cisną. O, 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 czerwona flaga. O! Chyba nie będę zmieniał opon. Chociaż mogę wziąć temu nowe softy. W sumie jemu też mogę wziąć nowe softy, czy nie? Wejdzie na tych softach? Może i tak, to będzie miał hardy na wyścig, będzie cisnął na hardach.
And it's a Standing restart now for the sprint.
No teraz mają softy w większości. Aha, a gdzie są te światełka? <laughs> Nie było świateł! <laughs> O, to jest świetne.
Okay, copy, copy.
No, niektórzy są na świeżych mediumach. Widzę, że cisną na tych softach, mogą nie dojechać do końca. Pewnie będą potem oszczędzać, dobra. Dobra, mogę tu przycisnąć. Lawson się przesuwa trochę do przodu. Porsche no niestety nie miał DRS-u, to szybko Gasly nas tu dogonił. No i szybsze kółko zgarnął. No Lawson się przybliża do punkcika. <laughs> A coś tam się stało, ale nie widziałem co.
No dobra, dawaj Porsche. Jadą w czystym powietrzu trochę. Dobra, Porsche znowu na baterii, to spróbuję. Lawson teraz na dziewiątą, może się przesunie. Dobra, no i czy to ósme zgarnie, to nie wiem. Jakiś punkcik czy coś. Zobaczymy. Porsche ma nawet szansę na podium, bo ma dobre opony w porównaniu do innych. Jest to kwestia wyprzedzenia, potem przyciśnięcia na oponach, to ostatnie kółeczka. Sainz już słaby silnik jakiś, coś tutaj mu szwankuje. Ups, Lawson, zapomniałem o baterii. W porę sobie przypomniałem. No dobra, tylko o trzecie walczyłem i McLaren poza zasięgiem w ogóle, to jest, tak jak <laughs> mówiłem ostatnio, inna liga. Dobra, i teraz możemy spróbować. Myślę.
No Lawson ma szansę na punkty jakieś, tak czy inaczej. Ajajaj, ma slipstream tu Gasly. No nie wiem, czy Porsche ma szansę dogonić tych z przodu. Chyba nie. 4 sekundy to jednak dość sporo, musiałby nieźle cisnąć. Lawson może tu z Hamiltonem i z Gaslym się pobawić za chwilę. Jak będzie 16 kółko, no, to myślę, że wtedy. To widzimy, że Leclerc ciśnie. Więc może i Porsche też powinien ciut. O Jezu, Lawson wjechał w niego i go wyprzedził. Tak też można. <laughs> No, Lawson tu nieźle jedzie. Ma lepsze opony niż oni, ale Leclerca chyba już nie dogoni. To nawet nieźle brzmi. <laughs> Zobaczymy. Może, może. Na pewno tego teraz wyprzedzimy. Pana Sargeanta.
No ale Leclerc nas przepuścił skubany, co by nas może tu wyprzedzić. Spróbujemy się obronić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, ale nie jest tak daleko, że spokojnie dam radę. Czyli trzecie, czwarte miejsce, czyli tak naprawdę i tak byliśmy dobrzy w porównaniu do innych.
And last lap.
Dobra, trochę studzimy tutaj opony, nie ma co ich gonić. Tu Lawson tylko z Leclerciem musi walczyć. No i teraz ciśniemy i bronimy się i zobaczymy. No i się udało Lawsonowi.
And checkered flag.
Przed Leclerca, on z nim tam walczy o pozycję.
P3.
No, w trzecie, czwarte miejsce, więc podium. Fajnie, fajnie.
And that's it.
Amazing job. And into the pit lane.
12 pozycji w górę. No to zapowiada się ciekawie, jeżeli chodzi o Grand Prix, chociaż wiadomo, że na Grand Prix bardziej cisną. To trochę inaczej, bo tu jednak jak się zrobi pit stop, to się więcej traci, więc zobaczymy, jak to pójdzie w kwalifikacjach i w samym Grand Prix. Mam nadzieję, że lepsze będą kwalifikacje niż w sprincie.